Stefania Kuleta z domu Stoińska to siostra kapitana Jana Stoińskiego, niezwykle zasłużonego dla Konecczyzny partyzanta. W sobotę ta kochająca ojczyznę patriotka skończyła 100 lat. Pani Stefania w swoje urodziny została mianowana na stopień kapitana. Od przedstawicieli Wojska Polskiego otrzymała także pamiątkowy medal. Na urodzinach stulatków z naszą kamerą gościmy kilka razy w roku. Do tej pory jednak nie spotkaliśmy seniora w tak dobrej formie fizycznej oraz psychicznej.
Moje życie nie było tak łatwe. Okupacja i po prostu wszędzie jeździłam, no, załatwiałam. Polegał na mnie brat bardzo. Gdzie mnie wysłał, to wiedziałam, że niezawodne będzie załatwione. No i zginął zdradzony przecież przez kolegę i zastrzelony w Końskich, we wszystkie święte.
W 1966 roku zamordowany został mąż pani Stefanii Kulety Franciszek. Wspólnie wychowali trójkę dzieci, a jubilatka doczekała się także siódemki wnucząt, szóstki prawnucząt i jednego praprawnuka. Jubilatka miała cztery siostry oraz brata, wspomnianego już kapitana Jana Stoińskiego. Pani Stefania wciąż jest w pełni samodzielna, sama sobie sprząta, gotuje, zajmuje się grządkami w ogródku. Oczywiście w każdej sytuacji może liczyć na pomoc dużej rodziny. Podczas II wojny światowej była łączniczką, zajmowała się także dostarczaniem przesyłek. Potem działała w Związku Kombatantów i Rezerwistów Wojska Polskiego, a inni jego członkowie byli w sobotę uczestnikami jej imprezy urodzinowej. Odbyła się ona w restauracji Śródmiejska w Końskich. Pani Stefania urodziła się w Radoszycach, ale po wojnie mieszkała już cały czas w Końskich. W imieniu władz gminy Radoszyce najlepsze życzenia przekazał jej naczelnik Wydziału Bezpieczeństwa w Starostwie Powiatowym w Końskich Wiesław Basiak, który jest chrześnikiem jubilatki.
Że osobiście.
I w imieniu swoim jako chrześnik i w imieniu,
O ty grzeszniku, aleś mi urósł.
bo się miasto Radoszyce się cieszy, bo taką obywatelkę urodziło i wychowało.
Tak? A ja też.
Miasto królewskie. Cieszę się, a ja jestem bardzo dumny, że w rodzinie mojej z Kuletów, ze Stoińskich wyrosła nam taka dama, stuletnia, moja chrzestna.
Tak, jesteś. Bo jest.
Wszystkiego dobrego.
Dziękuję bardzo.
W imieniu wojewody świętokrzyskiego oraz premiera Rzeczpospolitej Polskiej Mateusza Morawieckiego jubilatce życzenia złożył wicewojewoda Bartłomiej Dorywalski. Od wszystkich mieszkańców gminy Końskie życzenia przekazał burmistrz Krzysztof Obratański. Wszyscy obsypywali panią Stefanię kwiatami, a burmistrz Obratański wręczył jej także kopię aktu urodzenia i specjalny prezent. Życzenia oraz bonifikatę dla stulatki przekazała też przedstawicielka Krusu z Końskich. Podczas urodzinowej imprezy nie mogło zabraknąć pysznego i pięknego tortu oraz gromkiego 200 lat. Do najlepszych życzeń dla pani Stefanii dołącza się także nasza redakcja. A jaki jest przepis na długowieczność naszej stulatki? To miłość do ludzi oraz do ojczyzny.
Wszystkich kocham, bo kocham Polskę. Kocham was.